Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku Pancernej Pięści i dzisiaj mam dla was małego wariata, jakim jest sp1c, zwany potocznie Szpicem. Siódmy tier czołgów lekkich niemieckich. W końcu postanowiłem ruszyć tą linię i dojść sobie do RU 251, najwyższa pora w obliczu zmian w liniach właśnie lightów, które zostają przedłużone do 10 tieru. Warto wreszcie zrobić tą ósemkę, zwłaszcza że RU przechodzi na 9 tier, więc jeżeli teraz go kupicie jeszcze przed patchem, to po prostu wyjdzie wam to zwyczajnie taniej, bo zapłacicie za niego tylko 2,5 miliona, a nie 3,5 bańki. Mamy tutaj, widzicie, mapkę Redshire, losowanie całkiem niezłe na ósemki, więc nie mogę za bardzo narzekać, ale na środek oczywiście, żeby zaspotować czołgi przeciwnika, ale zostaje szybko wyświecony przez czołg, który gdzieś tutaj właśnie się znajduje, gdzie kliknąłem, albo ewentualnie przez tego LCK, który tutaj zaszarżował strasznie naszą drużynę. No ale musiałem zrobić szybkie kółko, teraz wyjeżdżam pod Udesa, żeby strzelić w niego. To jest dość niebezpieczne zachowanie, ale wiem, że nie celuję we mnie. Jeszcze jedna próba, nie udało się. Szanse na powodzenie tych strzałów były minimalne tak naprawdę przy tym koncie, pewnie byłyby to rykoszety, ale warto było spróbować. Wycofuję się i przeładowuję znowu sobie działko. Działko ładuje się kilkanaście sekund, nie pamiętam w tym momencie 16 czy 18, coś koło tego, 3 pociski, bardzo fajna penetracja 180, 240 uszkodzeń, więc jesteśmy w stanie zadawać bardzo dużo uszkodzeń, jak widzicie, łącznie na tym magazynku. Działo jest naprawdę przyjemne, czołg jeździ jak mały wariacik, jest troszkę wysoki, to można jedynie zarzucić tak naprawdę, że jest dość wysoki, ale poza tym sprawuje się naprawdę wyśmienicie. Grałem nim tak naprawdę 2 dni, odpaliłem sobie rezerwy osobiste na doświadczenie i przez 2 dni udało mi się wyekspić całego 251, a dodatkowo naprawdę świetnie się przy tym czołgu bawiłem. Wbiłem kilka odznak mistrzowskich i to będzie jedna z nich, uprzedzając fakty. Pierwsza chyba nawet, tak mi się wydaje. Tutaj wykańczam Bulldoga, udało mi się go załatwić, szybko sobie przeładowuję. Tak naprawdę jeżeli na tym czołgu wystrzelicie dwie pestki, już nie macie celów, to po prostu wciskacie przeładowanie. Ten czołg tak szybko przeładowuje ten swój magazynek, że spokojnie można sobie go ładować bez najmniejszego problemu i właściwie cały czas być gotowym do akcji. Tutaj strona zamku została na razie wyczyszczona, nie widzę, żeby przeciwnicy atakowali, raczej skupili się tutaj tej wschodniej flance, więc wyjadę sobie przez środkowe wyjście i spróbuję kogoś zaspotować. To się bardzo często właśnie w ten sposób udaje zrobić. Jeden strzał w T25, drugi strzał w T25 i spróbuję mu jeszcze raz obrażenia zadać. Udało się to zrobić, jeszcze tam wyświeciłem dla kogoś tego T25 przez 2 i również zostaje odesłany do garażu. Przeładowuję sobie pomalutku i szukam kolejnej pozycji, z której będę mógł zadać obrażenia. Tutaj jeszcze na środku jest gdzieś Cromwell, który kapuje, stoi na kapie cały czas, więc spróbujemy go zaświecić i zdekapować, a najlepiej zniszczyć. Jest Cromwell, jak widzicie, jeden strzał, Drugi, nie wiem czy wejdzie, ale tak jest, wszedł i trzeciego już się nie uda oddać w tej chwili, bo schował się za górkę, więc sobie znowu przeładowuję. Naprawdę jest to rewelacyjny czołg. Wiem, że czekają go pewne zmiany w tym nowym patchu 9.18, kiedy generalnie dużo lightów zostaje zmienionych i wydaje mi się, że już ten szpic nie będzie taki fajny, więc tym bardziej cieszę się, że zagrałem nim jeszcze przed zmianami i troszkę żałuję, że tą linię odłożyłem sobie tak na później, bo naprawdę gra się tym czołgiem fantastycznie. Wyjeżdżam sobie tyłem, widzicie, że tutaj wieża tego czołgu jest umieszczona bardziej z tyłu, więc to pozwala na takie właśnie wyjazdy, natomiast popełniłem tutaj spory błąd, zebrałem od Udesa, zebrałem od jakiegoś drugiego, od drugiego Udesa jeszcze, no i zostałem pozbawiony większości swoich hapeków, niestety. W momencie, kiedy wyświeciłem tego Cromwella i nie udało mi się do niego strzelić, trzeba było drugi raz nie wyjeżdżać, po prostu nie ryzykować niepotrzebnie. Tak to jest na lightach, tak? Jeżeli jest się pazernym i chytrym, to bardzo często właśnie przez to traci się hapeki na lightach, więc tutaj było tak właśnie. Tutaj test mapy, czy da się strzelić tutaj w ogóle w tą wieżę. Jak widać da się, <laughs> więc znowu przeładujemy magazynek. Mamy dwa UDESy i IKV, IKEA Wagen na górce tutaj, jak widzicie, więc chciałem sobie podjechać do północną część mapy, gdzieś w okolice A1, A2, żeby ewentualnie te czołgi zaatakować stąd. Taki był plan. Chciałem pomóc tej VC jakoś, jeżeli zaświeci te czołgi, żeby mieć lepszy kąt strzału, żeby nie mogli mi się schować. Wjechałem sobie szybko za budynek, natomiast VK tutaj dostaje szybkie dwa strzały, prawdopodobnie od UDESów. No i teraz IKV jedzie ją dokończyć, więc niestety nie jestem jej w stanie w tej chwili pomóc. Niepotrzebnie zupełnie zaatakowała, wyjechała tutaj na otwarte pole, dała się w tej chwili wystrzelać. No i mój plan się troszkę posypał, bo zostałem zupełnie sam po tej stronie mapy. Jest 7 do 7. Drużyna przeciwników jest tutaj skupiona w centralnej części Redshire, więc postanowiłem się wycofać. Nawet jeżeli bym tutaj podjechał w te kamienie, zaświecił te czołgi, to po pierwsze nikt nie mógłby mi pomóc i nikt nie mógłby do nich strzelać, a nawet jeżeli ktoś tutaj by mi ich zaświecił, no to jeżeli by się skapnęli, że jestem sam, to mógłby mieć problem po prostu z tego, z tym, żeby wydostać się z tej części mapy. Byliby mnie w stanie zamknąć tam i być może nawet zniszczyć, więc postanowiłem się wycofać i nie atakować bez sensu, bez żadnego wsparcia mojej drużyny, zwłaszcza że nie mam za dużo hapeków i muszę w tym momencie uważać. Kolejnym planem było zaatakowanie tego Oni i Tygrysa P, czyli wycofanie się na południową flankę. I K Wagen się pojawił w międzyczasie, widzicie, wyjeżdża sobie do góry. Ja akurat przeładowuję sobie magazynek, troszkę późno to zrobiłem, muszę przyznać. No ale mamy dwa czołgi, mamy pilota i mamy tego IK Wagena. Niestety tutaj słaby, słaby strzał z mojej strony. Drugi już na szczęście dochodzi do celu, no i jeszcze jeden strzał w pilota, który też zadaje obrażenia i szybko przeładowujemy następny magazynek. Mam nadzieję, że Hellcat albo no któryś z Hellcatów będzie tutaj w stanie wykończyć tego pilota i tak się właśnie dzieje. Udes go tutaj trafia i mamy kolejnego kolegę skasowanego. 9 do 9, 2000 obrażeń ponad już, no ale jeszcze zostało bardzo dużo ciężkich przeciwników, tak? 3 ósemki, w tym RHM, UDES i właściwie każdy czołg oprócz T-37 ma mnie tutaj na strzał w tej chwili, więc będę musiał bardzo, bardzo uważać. Oczywiście T-37 może być na magazynku i tutaj też może być problem.
z wykończeniem go, ponieważ o ile ja strzelam jednak trochę mocniej niż T-37, to moje przeładowanie pomiędzy pestkami jest jednak dłuższe i to powoduje, że przy tej ilości HP, którą ja mam, będę miał problem, jeżeli spotkam się z nim face to face. Szukam sobie przestrzału na Tygrysa P w tej chwili, jak widzicie. Niestety nie udaje mi się tego zrobić, więc postanowiłem wrócić znowu na zamek i spróbować jakoś zaświecić te UDS-y, które kapują. Przynajmniej jeden z nich w tym momencie stoi na kapie, bo nie sądzę, żeby T-37, które przed chwilą się tutaj wyświeciło z tej strony mapy, już wjechało na kapa i nabiło tyle punktów. Jest to niemożliwe zwyczajnie, więc jeden z UDS-ów musi stać gdzieś tutaj na kapie i w tym momencie zajmować bazę. Spróbuję go zaświecić i będę liczył na to, że Hellcat pomoże mi go w jakiś sposób albo wykończyć najlepiej oczywiście, albo przynajmniej jakoś obić i zmniejszyć mu po prostu ilość punktów wytrzymałości. Jeden z Hellcatów zostaje odstrzelony przez UDS-a w tej chwili. Być może jest to nawet drugi UDS, który stoi gdzieś tutaj na tej górce, tak mi się przynajmniej wydaje, bo stąd by miał pewnie dobre bicie na te czołgi, które się znajdują w przypołudniowej części mapy. No więc sobie jadę sobie, na środek zostaje wyświecony niestety, czyli prawdopodobnie UDS znajduje się właśnie po prawej stronie. Ja go niestety nie widzę, no i będę tutaj próbował go znaleźć. Hellcat go na szczęście zaświecił, więc szybko, szybko cofam się. Ten czołg nie cofa się jakoś rewelacyjnie, no ale oczywiście staram się to zrobić jak najszybciej po to, żeby mu pomóc. Mamy Udesa, Udes jest, jak widzicie, rozłożony, tutaj dostaje jeden strzał, dość ładnie, jeszcze tam go chyba trafił Skorpion, tak mi się wydaje, no i Udesa już nie ma w tej chwili. 12 do 11, no ale jesteśmy nadal w bardzo ciężkiej sytuacji, muszę powiedzieć. Mamy Hellcata, czyli szósty tier, mamy mnie, który nie posiadam, tak właściwie już nie posiadam za dużo hapeków, no i dwa ósme tiery, które cały czas gdzieś tam kampią i czekają na to, co się wydarzy po prawej stronie. Mamy Udesa, wyświecony, rozłożony, więc powinno się go dość łatwo skasować. On zanim się wycofa na tym tutaj podniesionym zawieszeniu, to go będę tutaj w stanie obić, bo nie jeździ ten czołg zbyt szybko na takim właśnie zawieszeniu. 249 HP, czyli na jeden dobry strzał, taki odrobinę wyżej, powyżej moich średnich uszkodzeń i będzie go mieli załatwionego. 3400 obrażeń w tej chwili, no i zostaliśmy 3 na 3, po dwa TDki i po jednym lajcie. No i teraz zaczyna się zabawa w kotka i myszkę i kombinacja, jak tutaj kogo zajechać i jak zaatakować, <clears throat> żeby sobie go ostrzelać. Pojadę sobie właśnie teraz na tą północną część mapy. Wiem, że UDS jest na jeden strzał dla mnie tak naprawdę, na dwa na pewno, tak? Na jeden, być może na dwa na pewno, więc pojadę sobie w północną część mapy po to, żeby ewentualnie wyświecić go gdzieś na tej górce, być może złapię go na lornetkę. No i muszę pamiętać o tym, że jeszcze RHM gdzieś jest schowany, który nie świecił się przez całą grę, czyli prawdopodobnie stoi gdzieś tutaj na tej górce, ewentualnie tutaj z tyłu, bo tam nasza drużyna nie była przez całą grę ani razu, więc tamte czołgi mogą się ewentualnie znajdować. Podjeżdżam sobie tutaj, widzicie, za kamień, staram się w jakiś sposób ten czołg wyświecić, ale to jest troszkę za daleko jeszcze, więc będę musiał skrócić dystans i spróbować sobie tutaj zajechać go z mniejszej odległości, spróbować go wyświecić z mniejszej odległości. Nie widzę tego czołgu, nasz Hellcat stoi w kapie, jak widzicie punkty opanowania bazy pomalutku sobie tutaj lecą. Już mamy 20 kilka, ale oczywiście tu nie będzie możliwości skapowania tego. Wątpię, żeby drużyna przeciwna nie zareagowała, ale jest to dobre podpuszczenie jednego z czołgów, który być może przyjedzie zdekapować i wtedy uda mi się go zaskoczyć, dlatego właśnie postanowiłem przyjechać do Hellcata teraz i dać mu tutaj małe wsparcie. Widzę, że nie ma za dużo hapeków, ale jeżeli by przyjechał jakiś czołg, to być może uda nam się go zniszczyć. Boję się cały czas tego UDS-a, bo obawiam się, że on może tutaj gdzieś stać na górce cały czas. Poza kapem oczywiście, bo nie jest w stanie zatrzymać zajmowania bazy przez naszego Hellcata, ale może gdzieś tutaj blisko stać i może na mnie wyjechać, więc muszę bardzo, bardzo uważać. No i T-37, które szaleje gdzieś tam po mapie zupełnie i przez większość czasu nie było go widać. Jest teraz, dostał strzał bardzo ładny od Hellcata. W tym momencie ma 400 HP na tym T-37, no i niestety RHM wjeżdża tutaj na środek i rozwala Hellcata. Niestety nie jestem go w stanie zaatakować w tej chwili, ponieważ T-37 będzie go pilnował. Jeżeli bym wjechał na tego RHM-a, to z jednej strony mógłbym spróbować go zniszczyć, tak? Na jego przeładowaniu, ale gdyby T-37 się skapnął, co się dzieje, to pewnie by mnie wystrzelał, więc nie mogę tego zrobić. Muszę teraz podjeżdżać się w taki sposób, żeby albo strzelać z niewidzialności, czyli z dużej odległości wyświecić te czołgi, co będzie dość trudne, bo wszystkie te czołgi mają dość dobry kamuflaż. Albo próbować ich złapać jeden na jeden i tam jakoś spróbować wysolować po prostu, bo nie ma innego wyjścia. Niestety nasz UDES jest dość, bym powiedział, bezużyteczny jak na razie. Najpierw kampił całą grę tutaj, teraz jedzie znowu po brzegu mapy. Nie jest tak naprawdę zbyt pomocnym graczem. Będę musiał wziąć tutaj na swoje barki to, żeby wyciągnąć tą bitwę. Jadę sobie, widzicie, po brzegu mapy, próbuję znaleźć tego T-37 tak naprawdę. Wiem, że jeden czołg kapuje, jest to w 99% RHM, który kapuje bazę teraz, bo nie sądzę, żeby UDES dojechał. Jeżeli będzie drugi czołg, to będzie pewnie UDES. Natomiast ja szukam tak naprawdę T-37, ponieważ widzę, że jakieś czołgi tam stoją na tym kapie, jakiś czołg tam stoi, to spróbuję podjechać w to miejsce. Za chwilkę zobaczycie na środek, to jest bardzo dobre miejsce, polecam je do spotowania właśnie bazy. Jeżeli ktoś wam kapuje bazę na trybie spotkaniowym, to z tego miejsca bardzo łatwo jest go zaświecić na tym kapie i mamy dość fajne przestrzały na te dwa zagłębienia, te dwa rowy, które znajdują się tam w kapie, więc za chwilkę to zobaczycie. Podjeżdżamy sobie tutaj do tego kamienia. Po lewej stronie jest taki mały krzaczek. Możemy sobie podjechać do tego krzaczka, stanąć na lornetkę na chwilę i spróbować zaświecić. Widzicie, jest jeden rów i po prawej drugi rów i jeżeli macie odrobinę szczęścia, tak jak ja mam tutaj, to jesteście w stanie taki czołg wyświecić. Swoją drogą musi mieć bardzo słabą załogę, jeżeli byłem w stanie go wyświecić bez tutaj... Byłem go w stanie wyświecić tutaj z takiej odległości, prawie na granicy spota. Musi mieć wyjątkowo słabą załogę na tym RHM-ie, ponieważ jest to czołg, który ma naprawdę bardzo dobry kamuflaż i gdybym miał zrobiony kamuflaż na załodze, to myślę, że nie byłbym w stanie go tutaj wyspotować z tej odległości, ale to jest jego problem, nie moja sprawa. W tym momencie mamy 2 na 2, udało mi się RHM-a zniszczyć, no i gdzieś jest UDES. T-37, widzicie, dalej szaleje tutaj po otwartym terenie.
ale tak naprawdę nie chcę się z nim spotykać w tym momencie. Wiem, że ma 390, chyba 400 prawie HP, czyli jest na dwa moje strzały. On mnie może zdjąć na raz, jeżeli mu dobrze polosuje, więc najpierw chciałbym się zająć Udesem. Wiem, że T-37 jest na południu, że gdzieś tam jest zajęty, więc mam czas na to, żeby podjechać na tą górkę, ewentualnie zaatakować. Ryzykuję w tym momencie oczywiście, bo Udes może być wycofany gdzieś tutaj bardziej w stronę swojego respa i mnie zniszczyć, tak? Ale jak widzicie, nie zaświeciłem się w żaden sposób, więc być może nie będzie tak źle. Podjedziemy sobie na górkę i spróbujemy po prostu tego Udesa znaleźć teraz. No i T-37 nie wiadomo, gdzie teraz pojechał. Mam nadzieję, że gdzieś dalej kręci się tutaj na południu, został pewnie przez Udesa, to znaczy został na pewno przez Udesa zaświecony, więc być może będzie tego Udesa gdzieś tam szukał i próbował go zaatakować, dając mi jednocześnie wolną rękę na reszcie mapy, żebym ja mógł szukać za to ich TDK. No i tak jak mówię, to jest takie szukanie igły w stogu siana. Możecie wyjechać dobrze na niego, gdzieś z boku zaatakować, a możecie wyjechać prosto mu pod lufę. Jest Udes. Udes był ustawiony w stronę naszego Udesa, bo wiedział, że on gdzieś tam jest zaświecony. Ten był na szczęście schowany i dobił mi tego szwedzkiego TDK. W tym momencie oczywiście nie było to tak strasznie potrzebne, nawet gdybym tutaj nie miał pomocy tego Udesa w tym momencie, to na pewno udałoby mi się to zrobić, bo nie zdążyłby mi się na mnie ten szwedzki niszczyciel odwrócić. 3800, no i został nam tylko T-37, którego zacząłem aktywnie szukać. Postanowiłem zaryzykować i po prostu wygrać tą bitwę, nie popełniać tego samego błędu, który kiedyś zrobiłem na LTTB na mapie, na tej czeskiej mapie, na Pilźnie, tak? Gdzie... Nie, to nie na Pilźnie. Na Bagnie, tak? Gdzie grałem niedawno bitwę i widzieliście ją pewnie w Straconej Szansie. Postanowiłem zaryzykować po prostu. Jeżeli zremisuję tą bitwę, no to tak jakbym ją przegrał, a jeżeli zaatakuję, uda mi się go zniszczyć, to będę miał naprawdę epicki wynik. 5 killi w tym momencie, 3800 nastrzelane, tylko 800 naświecone niestety, ale bardzo fajna gra po całej mapie, atakowanie dość fajnie rozegrana taktycznie według mnie. No i teraz jeżdżę i szukam po prostu tego T-37. Jest za mało czasu na to, żebyśmy skapowali bazę, gdzie zostało 20 kilka sekund tylko do końca bitwy, więc jeżdżę tutaj po górkach i staram się znaleźć tego T-37 za wszelką cenę po to, żeby go zniszczyć. Nie wiem zupełnie, gdzie jest, ale ponieważ ma 400 HP, to ma cały czas przewagę nade mną i gdybym tutaj go spotkał i miał odrobinę pecha, no to mogłoby się to dla mnie bardzo źle skończyć. Oczywiście ja mam jeszcze Udesa, tak, więc on nie będzie w stanie zniszczyć Udesa. W tym momencie już jest trochę za mało czasu, właściwie bitwa już jest skończona, zostaje jedna sekunda, koniec. I wiecie co, jestem strasznie zawiedziony tym, że ten kolega nie podjął próby walki. Wiem, że to była dla niego bardzo trudna sytuacja, bo został sam na niszczyciela i na szpica, ale myślę, że popełnił ten sam błąd, który ja popełniłem na bagnie, czyli nie podjąłem próby, nie zaryzykowałem tak naprawdę. Gdyby zaryzykował, fakt, mógł przegrać, tak? Generalnie miał większe szanse na to, że przegra niż wygra, ale nie podjął szansy. Gdyby udało mu się zniszczyć mnie i potem objechać Udesa, to miałby naprawdę epicką bitwę, 6 killi, naprawdę fantastyczny wyciąg, atak to ani ja nie mam fantastycznej bitwy, chociaż jestem z niej zadowolony, ale można było jeszcze troszkę tutaj urwać oczywiście, ani on nie ma fantastycznej bitwy, więc trudno, no niestety niektórzy nie podejmują takiego wyzwania, szkoda troszkę. Ja się troszkę nauczyłem na tej bitwie właśnie na kopalniach, nie na kopalniach, na bagnie i od tamtej pory po prostu w takich sytuacjach ryzykuję, bo remisy tak naprawdę nic nie dają. Tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta bitwa. Myślę, że była dość fajnie rozegrana taktycznie i można z niej troszkę wniosków wyciągnąć tak dla swojej gry. Szpica bardzo, bardzo polecam. Jest to naprawdę fantastyczny czołg. W tym momencie przynajmniej. Nie wiem, jak będzie w 9.18, ale jeżeli graliście szpicem, to pewnie potwierdzicie to, że naprawdę gra się tym czołgiem bardzo, bardzo dobrze. Zapraszam Was wszystkich na streamy, zapraszam do kolejnych odcinków i trzymajcie się. Cześć, papa. Aha, dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie. Papa.